Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Rayman Revolution na sto procent. Tutaj w ostatnim odcinku przeszliśmy dat-, znaczy kolejny poziom i uwolniliśmy dzieci Globoxa, które zostały porwane. I teraz będziemy szukać Globoxa, który jest na statku piratów więziennym. I przy okazji zdobyliśmy trzecią z czterech masek, czyli jeszcze jedna maska. Budzimy Bolokusa, ostatni boss, koniec gry. A później w sumie jeszcze te minigierki, zdoby-, zna-, zdobycie wszystkiego w pozostałych poziomach i kolejna seria. No dobra, bo tutaj nie czytałem tego, co on nam tutaj mówił. We will find the second generator. Dobra, musimy szukać kolejnego generatora, żeby tą bramę tam pewnie otworzyć w końcu. Więc kolejny cave, czyli kolejna kopalnia. Znaczy nie, cave to jest jaskinia. A nieważne. Dobra, tutaj coś jest. A, pff. Ale jaja. Co? Nie! Znowu spadłem, dobra. To trzech razy sztuka. A tutaj jakaś drabinka, a żeby to... Okej. Echoing the Caves. Okej, tutaj. Znowu robopirat. Właściwie robopiraty. Ale najpierw ten z tym raz rakietą się zajmę. Tam jeszcze jest ten, który ogniem pluje, jak widać tutaj. Ojoj, ojoj, zaraz ginę, zaraz ginę! Jednak nie na szczęście. Uff. I co to jest? Nie będę, nie skomentuję tej śm-, tego zgonu teraz. Nie skomentuję. Sami widzieliście, że znowu zachowuję się w tej grze jak kretyn. I wpadam w oczywiste pułapki zostawione przez twórców. Nie! Ale na szczęście. Dobra. Chyba tutaj coś jeszcze będzie, co nie? A nie. Ciągle nie. To, to nie wiem, co tutaj, to jeszcze nie ma medali.
A tutaj jest to krzyk Globoxa. A tutaj Murphy już przyleciał.
I see that you can now do the rain dance.
A, dobra, już umiemy ten taniec robić.
You can now open the door and deactivate the second generator.
Ale kiedy się tego nauczyliśmy? Ja nie pamiętam żadnej rozmowy z Globoxem, że ej Globox, nauczysz nas? I my tylko ratowaliśmy jego dzieci, a, a on sam jest w więzieniu jeszcze, wiesz. A, dobra, przez tą maskę. Ten taniec. Okej, czyli w sumie z tą maską można to odblokowywać. Dobra. No i co? Teraz zaczniemy kolejny poziom wreszcie. I w tym poziomie chyba kolejną maskę znajdziemy. No ale dobra. Tutaj to będzie kolejny poziom, bo poprzedni poziom, to znaczy siódmy poziom, też było w nim sporo takiego uciekania przez statkiem na takim e, długim z desek moście, jak to ktoś do nas strzelał ze statku. I tutaj widzę, że podobny teraz jest. Co w siódmym poziomie. Tutaj, tutaj trampolina. Lego Star Wars był podobny poziom, pamiętam, w tym oryginalnym z dwa tysiące piątego. Że chodzi mi o taki poziom, znaczy część poziomu z Lego Star Wars z tego szóstego ostatniego poziomu z pierwszego epizodu z Mrocznego Widma. Tam było podobne, że mieliśmy takie różne platformy na jednym takim wielkim i musieliśmy w niektóre... I tam mieć rację, jak ta walka z Darthem Maulem. O to mi chodzi. Dobra, już to rozgryzłem. Tutaj czasem po prostu jest to takie... O, tutaj takie kraty, na których trzeba się wspinać. Smort, Ubisoft, smort. Ja bym po prostu dał same platformy. Szybko, szybko, szybko. Tutaj widzę, że to jest jeden z dłuższych poziomów, bo mamy tutaj siedemdziesiąt lumów do zdobycia i osiem familiarsów. Ten lum. Dobra, już nie będę się przejmował jednym lumem! Zgniotło nas. Szybko, szybko, szybko.
O, klatka. O. Tutaj coś będzie trudniejszego, bo muzyka się zmieniła. Taką groźniejszą. A co? Co się... Tu, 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 tu. Jakiś przycisk się włączył, ale jak... Tutaj już robopiraty. Ale one na hita w sumie leczą te zielone. A dobra, ten switch już jest sobie otwarty, ale... Przecież ja go wcześniej nie klikałem. Jak on się mógł włączyć? A nieważne. Kolejna klatka. Idzie mi całkiem sprawnie. O. Tutaj jeszcze był. No. A tutaj jest kolejny switch. No i co? Tutaj trzeba iść teraz. No tak, tutaj trzeba iść i gdzieś spadłem. No. Spadłem. Spadłem. Wybaczcie za te odgłosy w tle, ale tata się bawi z siostrą. Dlatego mogą być takie hałasy. Tutaj tak, co się nam tutaj pojawiło? Jakieś cztery kropki. A da nam tutaj zostały ciągle, ale o co w nich chodzi, że... No to jednak najpierw ten robopirat w sumie, załatw tego robopirata najpierw. I daj w poziomie pewnie się wyjaśni, co muszę zrobić, żeby te kulki pewnie napełnić. Tak. No dobra, zdarza się przecież. No myślę, że w sumie mam mało pamięci na telefonie, więc ten odcinek myślę na teraz zakończę. Jeszcze zobaczymy w następnym, więc wybaczcie, że kończę ten odcinek, ale yy, wkrótce wrzucę kolejny odcinek z kontynuacji tego poziomu. Chwila. Chwila, jeszcze zapiszę grę w sumie. Save. No i co, na teraz się z wami pożegnam. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.